Kolejne dziś wiadomości. Policja w Kaliszu wyjaśnia tragiczne zdarzenie. Auto najechało na leżącego na jezdni mężczyznę. trzydziestodziewięciolatek nie żyje. Ze wstępnych ustaleń wynika, że z nieznanych dotąd przyczyn mężczyzna leżał na drodze. Informują mundurowi. Ciężko ranny trafił do szpitala, gdzie zmarł. Do wypadku doszło w niedzielę około godziny siedemnastej trzydzieści. Służby wezwał kierowca samochodu osobowego. Na miejsce przyjechali policjanci i strażacy, którzy wyciągnęli trzydziestodziewięciolatka spod auta. Mężczyzna miał poważne obrażenia i został przetransportowany do szpitala. Kierowca Volkswagena był trzeźwy w momencie zdarzenia oraz posiadał wymagane przez prawo dokumenty. Ze wstępnych ustaleń wynika, że poszkodowany trzydziestodziewięciolatek przed wypadkiem leżał na jezdni. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.